A dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w Angry Birds Epic. Prosiliście mnie, bardzo dużo komentarzy było, żeby wrócić do tej gry, pokazać wam nowe wydarzenie, wyzwanie, event wielkanocny. Jak widzicie, teraz wam to pokazuję. Zostawcie lajeczkę, łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, że jeżeli będzie tutaj sto łapek, to będę wiedział, żeby nagrać kolejny odcinek. Jeżeli nie będzie, no to nie nagram odcinka, bo to o to chodzi. Zostawcie łapeczkę. A i bardzo ważna rzecz, słuchajcie, jak jesteś, oglądacie to teraz na telefonach waszych albo tabletach, to wchodzicie tutaj na mój kanał albo na ten film, gdzie oglądacie, klikacie dzwoneczek, dzwoneczek wam dynda i tu taka opcja, widzicie? Tu taka opcja się pojawiła, klikacie opcję i proszę bardzo, macie taką listę i bierzecie powiadomienia z kanału BrotTV, zaznaczacie wszędzie, widzicie? I klikacie OK i uwzględnij też wpisy. I teraz będziecie dostawać powiadomienia. Mam nadzieję, że to zrobicie. Jak to zrobiliście, piąteczka, piąteczka dla was. Napiszcie, że to zrobiliście. No jak widzicie, mamy wydarzenia. Tu jest Golden Easter Egg Hunt. Dobra, lecimy. Don't me remind. Nie, no to tego nie chcę. Dobra, musimy pokonać, mamy tu ten event, musimy zdobyć tu różne fajne rzeczy. Dobra, lecimy. Pierwsza nasza przeszkoda. Pierwszy punkt oporu. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Każdy jakby to ten kolejny poziom do przodu kosztuje nas energię. Patrzcie, jakie świnki farmerki. Ej, no nieźle. Dobra, dajemy papryczkę na Czaka i zobaczymy, co Czaku tutaj wymyśli. No, powiem wam, że dobrze poszło. No i załatwieni, elegancko. Ja mam siedemdziesiąty drugi poziom, nie pamiętam już, jaki był maksymalny, dziewięćdziesiąty dziewiąty? Nie wiem, napiszcie w komentarzach, jaki jest maksymalny obecnie poziom. Mam nadzieję, że gierka nie jest za głośno. Okej, dostaliśmy ten koszyczek. Spoko, może być koszyczek. Musimy je zbierać jak najwięcej, żeby zdobyć tam nagrody. Dobra, co tu jest? Happy Easter, jakieś tutaj specjalna oferta jakaś, ale to nie dla mnie. Dobra, lecimy dalej. Oj, tu papryczka będzie słabsza. No to ładnie. Lecimy. Oj, dwie fale. Dobra, zaraz ich tu pokonamy, te świnki. Uuu. Dobra, spróbujmy zrobić tak. Pięknie. I tak. Za tysiąc już nasza ta zadaje obrażenia. Nieźle. No ale my tutaj mamy paladyna, który również leczy postacie. Nasza druidka również leczy. Także spoko. E, Okej.
Dobra, to może zróbmy tak tutaj. I cyk. Oj, te bomby nam tu mogą wybuchnąć. Ajajajajaj, bomby nam wybuchną. Jeszcze ta świnka leczy. E, mamy czas. Mamy czas, trzy rundy, więc spoko. Spoko opcja. Ciekawe, czy gra nie jest za głośno. Mam nadzieję, że nie. E, dobra, zróbmy tak. Pięknie. I tutaj druidka. Załatwione. No i wyśmienicie. Idziemy jak burza. Może się uda poziom nawet wbić. Byłoby naprawdę spoko. Ale kto wie, zobaczymy zresztą. Okej, musimy koszyk zdobyć, pamiętajcie. Jest koszyk. Dobra, jest spoko. Dużo tych medali zdobywamy, więc też, też jest dobrze. No to lecimy dalej. Lecimy dalej i zobaczymy, jak mi pójdzie. Ja mogę ten, to wydarzenie cały czas robić, w sumie wykonywać, ponieważ tu już są trzy fale. Wow! Mam dużo tych energy drinków, które, czy tych koktajli, które pozwalają nam na to, czy przy, pozwalają mi jakby na to, żeby sobie stworzyć tę energię, tę energię. Dobra. Na razie to nie jest jakoś bardzo trudne, co my tutaj robimy. Dobra. Bardzo ładnie, to mnie cieszy. Tutaj może tę, tę bombę, tę bombę, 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 język mi się plącze. Roz... O ty farmerze! Z pędzelkiem. Dobra, no nic, no my musimy tego farmera tutaj zaatakować. Paprykę sobie zostawiam na następną rundę, żeby było nam łatwiej. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy, uleczmy się. I cyk. Pięknie. No i mamy ostatnią falę. Zaraz ta świnka zobaczy, na co, na co nas stać. Pyk ją. Cyk i cyk. Znaczy te świnki w sumie. Dobra, cyk. Tego tutaj, pyk. Dobra. Jejku, ile mu punktów życia zostało? Ile on ma? sto trzynaście, czyli gdzieś dwadzieścia mu zostało wcześniej, bo dziewięćdziesiąt trzy e, uleczył się chyba. Za dziewięćdziesiąt trzy.
No i zadanko wykonane. Kolejny koszyczek dla nas. Subcio. Mógłbym podwoić jakby te, te rzeczy, które dostaję, ale no nie będę oglądał reklam teraz. Jak widzicie, ja już nie mam tej staminki, więc będziemy musieli sobie ją zrobić. Tu, widzicie? A, widzicie, te energy drinki nam dają tę energię i mogę sobie e, dalej walczyć. Więc ja może wy-, wyrobię sobie te energy drinki. Oj, tutaj jest... Świnki są mocniejsze pewnie. Tak, mają więcej życia z tego co widzę. Oj, oj, oj. Wiecie co? Zróbmy tak może. Właśnie. I tak to pokonaliśmy je, więc załatwione. Naprawdę idziemy bardzo, bardzo szybko. Zajączek jaki fajny. Fajny, czekoladowy zajączek. Kto już jadł czekoladowego zajączka? Mam nadzieję, że każdy z was. Chociaż to słodycze też, nie można za dużo tych słodyczy. Patrzcie, tu mnie przenosi do shopa, ale my pójdziemy sobie do gniazda, gdzie stworzymy te energy drinki. Pamiętajcie o tym dzwoneczkach, bo to bardzo ważne. Pierwsze to może sobie jeszcze wylosuję tutaj coś, jakiś przedmiot. A, co, piąstka jakaś, nic nie dostaliśmy dzięki temu. Weźmiemy sobie tutaj do naszego kociołka i będziemy tworzyć te energy drinki za esencję. Jak widzicie. trzy, cztery. Wow, jak to płynnie teraz chodzi. Ej, no mistrzostwo świata. Bardzo szybko ta gra teraz chodzi. Widzę, że troszkę ją usprawnili. Dobra, mamy dwadzieścia cztery. Super. Lecimy teraz do naszej walki. Bardzo płynnie to chodzi. Jestem pod wrażeniem. Wcześniej jak to grałem pierwszy raz w tę grę, oj, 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 to się zacinało. Widzę, że twórcy tutaj dopracowują, ale bardzo bym chciał, żeby Ro-, Rovio, Rojo czy Rovio, jak to nazwał, twórcy zrobili drugą część tego, bo ta gra jest super. Z fabułą jakby była jeszcze druga część, to by było naprawdę mistrzostwo świata. Dobra, bombki damy z tym, żeby one się tutaj nam niszczyły co jakiś czas. Oj, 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 zostawcie mi mojego tego, czaka. O ty. Dobra, Paladyn nas tu musi podleczyć. Bardzo ładnie. A i nie użyłem Matyldy, szkoda, mogłem pierwsze Matyldą. Dobra, ostatnia fala. Dobra, panowie. Czaka mi tutaj leczyć. Proszę o leczenie.
Teraz Paladyna atakują. Reda. Dobra, uleczmy go. Proszę bardzo, a co mi tam? No i po, poziom pokonany. Bardzo ładnie. I losujemy sobie zajączka. Pięknie. Pięknie, zajączek pokonany. Mam nadzieję, że się cieszycie. Bardzo mi miło wrócić od czasu do czasu do tej gry. Dobra, ostatnią rundkę sobie tutaj strzelimy. Pyk. Dobra, mam nadzieję, że ktoś w ogóle dotarł do tego miejsca. To prawdziwi fani oglądają filmy od początku do końca. Jeżeli ktoś tak jest tutaj do tego momentu, to naprawdę piąteczka dla ciebie. Daj, daj emotikonkę piątki, to ja ci też przybiję piąteczkę. Na, w komentarzu napisz, wiecie, to emoji to i piąte łap, ręki dajcie, to ja też wam dam rękę i to będzie nasza piąteczka. To będzie taki znak dla ludzi, którzy, którzy oglądają do końca. Taki top secret. Dobra, cyk. Oj, mocne, mocne te świnki. Dobra, Matyldę teraz za cel obrały. Oj, a co ta bombka robi? Co ta bombka robi? A, ona leczy tylko. Dobra. To zróbmy tak. Słuchajcie. Cyk i cyk. I Matyldka zrobi pyk. Dobra, bombka. Żadnego mi tu leczenia. Proszę mnie tu nie leczyć. Uuu, ale obrażenia. Dobra, Matylda, będziesz musiała nas uleczyć. Musisz nas uleczyć tutaj. A czak, pyk i pyk. Dobra. Redzik może tutaj dokonać dzieła zniszczenia. Proszę bardzo. I papry-, papryczkę teraz użyjemy na ostatnią fa- No nie, jaka świnka! No nie wierzę. Dobra, musimy papryczkę tu zastosować. Dobrze, że są bombki. Ale Redzie, ty nie bij w bombkę, tylko w tą świnkę. No nie wierzę. Czekajcie, ona ma odporność? Nie, nie ma odporności. Dobra, to ją tutaj zaatakujemy cierniami. Oj, oj, oj. Naprawdę będzie ciężko. Ale może damy radę. Dajesz, Matylda. Chyba, chyba zadamy tyle obrażeń, słuchajcie. Dobra, Red. Chuck. Matylda. Jest spoko. Dobra, jest, udało się, słuchajcie. No i co? Losowanko zrobimy. Słuchajcie, pamiętajcie, ja będę przypominał zawsze wam o tym dzwoneczku. Mam nadzieję, że będziecie z gangu hiperdzwoneczka, bo z gangu dzwoneczka jesteście, wiecie, jak klikniecie dzwoneczek, to wtedy jesteście z gangu dzwoneczka, ale z gangu hiperdzwoneczka będziecie, jak klikniecie dzwoneczek, to widzicie, tutaj macie taką opcję, wyskakuje wam na telefonie i tablecie, kliknijcie to, tą opcję Widzicie? Klikam opcję i wyskakuje wam takie okienko. I tutaj klikacie powiadomienia z kanału BrotTV, zaznaczacie wszystkie i klikacie OK. I dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi filmami. Ja uciekam, dzięki wam za uwagę, no i do zobaczenia. Trzymajcie się.